Sprawdź, na którym rysunku zaznaczono łukiem kąt, którego kosinus jest równy minus 3 piąte. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Jak widać na tych wszystkich czterech wykresach, kąt jest pokazany w układzie współrzędnych. W układzie współrzędnych wychodzi się od punktu P, który jest na końcowym ramieniu kąta. I jeżeli ten punkt P jest w ten sposób określony, to kosinus kąta alfa jest to współrzędna x-owa tego punktu do odległości tego punktu od początku układu współrzędnych. Z tym, że czym jest r? R podane jest jako pierwiastek z x0 kwadrat plus y0 kwadrat. Nasz kosinus jest podany. Kosinus alfa to jest minus 3 piąte. Co mogę z tego wyznaczyć? Na pewno, jeżeli mam dopasować do tego wzoru, to muszę coś zrobić z tym minusem. Tylko że w liczniku jest współrzędna x-owa punktu, na dole jest odległość punktu od początku układu współrzędnych. Nie ma możliwości, aby ta odległość była ujemna, a zatem ten minus na pewno nie mogę dać do mianownika. Jeżeli już, to tylko do licznika. Czyli z tego i z tego mógłbym odczytać, że znajduje się jakiś punkt, którego współrzędna x-owa wynosi, patrząc na to i na to, minus 3, a jego odległość od początku układu współrzędnych jest równa 5. No to jeżeli mamy x i r, to możemy wyznaczyć współrzędną y tego punktu. Jeżeli wstawimy do tego wzoru i przekształcimy trochę ten wzór, będzie łatwiej nam. R kwadrat to jest x0 kwadrat dodać y0 kwadrat. To jest ten sam wzór, tylko podniesiony obie strony do kwadratu. Jeżeli w miejsce r wstawimy piątkę, w miejsce x0 wstawimy minus 3, to moglibyśmy z tego wyliczyć y. 25 to jest 9 plus y0 kwadrat. Gdybym przerzucił na lewą stronę dziewiątkę, miałbym 16 równa się y0 kwadrat.
Co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 16? Tym y 0 może być albo czwórka, bo pierwiastek z tej liczby, lub minus 4. Ale ponieważ mówimy teraz o kącie w drugiej ćwiartce, y jest dodatni. Y wynosi 4. Czyli ten punkt P, przez który przechodzi drugie ramię kąta, ma współrzędne, i tak patrzymy się, x0, y0. X0 to jest minus 3, a y0 to jest 4. Zobaczmy, czy któreś z ramion końcowych przechodzi przez punkt minus 3 i 4. Odliczam. Minus 1, minus 2, tu jest minus 3. Raz, 2, 3, 4. No to patrząc się, punkt P jest w tym miejscu, czyli do ramienia końcowego nie należy. Odpowiedź A nie jest prawidłowa. Minus 1, minus 2, minus 3. Raz, 2, 3, 4. No to jest tak, ale widzimy, że raczej tutaj przez węzły kratek nie przechodzi. Minus 1, minus 2, tu jest minus 3. Raz, 2, 3, 4. No ten punkt zdecydowanie widać, że nie należy. I ostatni. Raz, 2, minus 3. Raz, 2, 3, 4. No tutaj już wątpliwości nie ma. A zatem no były pewne wątpliwości co do tego punktu, ale tutaj widzimy, że na pewno przez węzły kratek nie przechodzi, a tutaj zdecydowanie to jest ten punkt P. Zatem prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D.